Każdy z Was chce skakać 120 cm w górę, ale czy zastanawialiście się, jak poprawnie lądować, by uniknąć przeciążeń i zabezpieczyć się przed kontuzjami? Dzisiaj pokażę Wam w filmiku podstawę, czyli depth dropa i pokażę Wam, jak bezpiecznie lądować. Zapraszam do oglądania, do roboty.
Let's go, kurwa! Jestem bestią. Ja przecież już leżysz.
Czym jest w ogóle depth drop? W tłumaczeniu na język polski jest to zeskok w głąb, chociaż ja nie lubię tej nazwy, bo wiadomo jakie są polskie tłumaczenia i po prostu nazywam depth dropa depth drop. Depth drop to nic innego jak zeskok z wysokości, gdzie staramy się jak najszybciej wyhamować siłę ekscentryczną, czyli tą siłę, która występuje podczas lądowania lub chociażby podczas skoku i zejścia w dół. Co nam to daje? Przede wszystkim dzięki depth dropowi uczymy się skutecznie i bezpiecznie lądować z zachowaniem odpowiedniej pozycji i balansu. Depth drop to pierwsza faza, która występuje podczas skoku, czyli ta faza rozciągania, wyhamowania. I zanim przejdziecie do jakichkolwiek bardziej zaawansowanych form plyometrii, np. depth jumpów, płotków, tuck jumpów itd., itd., musicie opanować lądowanie i właśnie depth dropa. No bo niestety jak się skoczy, trzeba wylądować. I to nie jest gra wideo, że nagle podskoczycie i nie musicie już wylądować, tylko w większości ćwiczeń właśnie plyometrycznych i w samym skakaniu lądowanie kończy całą sprawę. Teraz w jak najprostszy sposób postaram się Wam pokazać, jak wykonać sobie poprawnie depth dropy. Depth dropa zaczynamy wystawiając jedną nogę do przodu. Noga, gdzie będzie skierowana, określa nam kierunek, gdzie będziemy lądować. Jeśli ja wystawię sobie lewą nogę w tą stronę, polecę tutaj. Jeśli wystawię ją sobie w tą stronę, polecę tam. To ona nam określa kierunek, gdzie będziemy lądować. Kolejnym błędem podczas zaczynania depth dropa jest to, że wiele osób po prostu podskakuje. Podskakując dodajemy sobie niepotrzebnie wysokości, możemy sobie dodać nawet kilkadziesiąt centymetrów, a co za tym idzie, mogą wystąpić za duże przeciążenia i niepotrzebnie sobie zwiększamy wysokość, bo nie to jest w tym momencie celem. Jak lądujemy podczas depth dropa? Przede wszystkim staramy się wylądować jak najciszej, ale jednocześnie sztywno. Lądujemy na śródstopie, chociaż wiele osób przenosi ciężar zbyt bardzo na palce i to jest też błąd. Podczas opadania w trakcie depth dropa staramy się już w trakcie opadania przyjmować pozycję do lądowania, cofając biodra i przygotowując się na kontakt z podłożem. Pamiętajcie, że lądujemy całym ciałem i nie macie wyhamować opadania tylko kolanami, ale również biodrami i jednocześnie zsynchronizować ręce.
Co z rękami podczas startów? Ogólnie spotyka się najczęściej dwie wersje depth dropów. Jedni zaczynają z rękami z przodu i cofają ręce do tyłu. Inni z kolei zaczynają z rękami zaraz przy biodrach i dają ręce do przodu. Jak ja wolę? Ja wolę robić z rękami do tyłu. Z tego względu, że wielu z Was ma problem z tym, że nie mogą idealnie zsynchronizować cofnięcia bioder z wymachem rąk podczas skoku. Dlatego ja zazwyczaj daję osobom, żeby dawali ręce do tyłu, z tego względu, że piekę dwie pieczenie na jednym ogniu i przy okazji uczę ich czego? Właśnie zsynchronizowania rąk. Do jakiej głębokości lądować? Tu przede wszystkim przyjrzyjcie się dyscyplinom, jakie uprawiacie. Czy to będzie koszykówka, czy siatkówka i zobaczcie sobie, jakie kąty osiągacie chociażby podczas skoku. Warto dlatego się nagrywać, analizować i szukać idealnej pozycji, chociażby właśnie do depth dropa. W dyscyplinach takich jak siatkówka, koszykówka, tam bym raczej dążył do okolic ćwierć przysiadu, bo naprawdę mało kto skacze z takiej pozycji albo ląduje do takiej pozycji, chociaż takie rzeczy też się zdarzają. Jednak w moim przypadku, w przypadku koszykarzy czy nawet dunkerów, sugeruję robić do ćwierć. Co do progresji, jak w każdym ćwiczeniu możemy progresować, ale jeśli chodzi o samą naukę lądowania, nie potrzebujemy, tak jak już mówiłem, żadnych kosmicznych wysokości. Oczywiście u nas jest trzeci stopień zagrożenia śniegiem i najebało tak śniegu, że co chwilę nie mamy prądu. Wracając do tego, o czym gadaliśmy, jest wiele możliwości progresji, jak w każdym ćwiczeniu. Oczywiście możemy progresować z wysokością i na przykład u osób zaawansowanych i u osób, które wykorzystują depth dropa w treningu skoczności, by przeładować tą właśnie fazę ekscentryczną, stosuje się wysokości nawet większe niż wynosi nasz wyskok maksymalny. Czyli na przykład jeśli skaczę 100 cm, jeśli moim celem, oczywiście moim celem jest przeładowanie ekscentryki i metoda szokowa Werkoszańskiego, mogę robić nawet ze 110, 120 cm, ale pamiętajcie, to są metody dla zaawansowanych i bez wieloletniego przygotowania. Gdybyście zaczęli od razu robić tak zaawansowane metody, zrobicie sobie kuku. Innymi metodami progresji może być chociażby to, że podczas samego zeskoku ze skrzyni trener czy partner uderza w nas delikatnie piłką, co wytrąca nas z równowagi i lądujemy, mając inny kierunek ruchu. Ale jeśli nie macie przy sobie nikogo, wystarczy sobie utrudnić, chociażby lądując do boku. Możecie nawet zrobić Da się? Da się. Przede wszystkim w dyscyplinach jak siatkówka, koszykówka, czy nawet ja jako dunker, niestety nie zawsze lądujemy idealnie. Lądujemy na jedną nogę, jesteśmy wytrąceni podczas bloku, jesteśmy wytrąceni podczas layupa, podczas robienia wsadu i naprawdę uwierzcie mi, że przyjdzie Wam lądować w takich pozycjach, których się nie spodziewacie. I nie znajdziecie lepszego miejsca do nauki lądowania niż takie izolowane środowisko. Tu nikt Was niespodziewanie nie pierdolnie w plecy albo nie kopnie Was w locie. Dlatego jeśli tu to opanujecie, będzie Wam łatwiej i przede wszystkim bezpieczniej i skuteczniej lądować w trakcie Waszej dyscypliny. W pewnym momencie swojej przygody ze skakaniem byłem na takim poziomie, że potrafiłem robić depth dropy z wysokości ponad 1,5 metra od ziemi. Zobaczcie sobie ten filmik i jeśli go oglądniecie, nie róbcie tego w domu. To wymaga naprawdę wiele lat przygotowania waszego układu kostnego, waszych więzadeł, ścięgien. To nie jest coś, co robi się w miesiąc i nagle postanawiacie sobie, że progresujecie co 10 cm co miesiąc. To tak szybko nie działa. Czy powiedziałem wszystko o depth dropie? Nie, nie powiedziałem. Powiedziałem Wam tylko o podstawach. Zachęcam każdego do uczenia się ćwiczeń, do szukania informacji na ich temat, bo im bardziej będziecie ciekawi treningu i przede wszystkim będziecie się uczyć o treningu, tym lepiej dla Was i lepiej będziecie progresować. Dzięki za oglądanie, napiszcie w komentarzu, jakie ćwiczenie Wam jeszcze omówić. Ja pierdolę szybko 3 idealne depth dropy. Idę nakurwiać dalej. Będzie 10 na 15. Akceptowalnie. Piąty.